Market jest zagrożeniem przede wszystkim dla rodzimych tutaj handlarzy, przedsiębiorców, tak? Nie wiemy, co tak naprawdę tutaj powstanie. No, to, że zgłosiła się firma Dino, nie wiemy tego, czy ona to nabędzie, tak? Z tego, co posiadam wiedzę, nie jest to działka objęta planem zagospodarowania przestrzennego, co daje możliwość taką, że zakupujący nie jest zobowiązany do budowania czegokolwiek tutaj. Nie wiem, czy to powstanie, nie wiemy tego. Gmina na razie podjęła pewne kroki co do sprzedaży, gdzieś tam ujrzała sprawa światło dzienne. Ja już, kiedy tylko się o tym dowiedziałem, mówiłem, że można by spróbować coś innego na tej działce zrobić, coś, co służy mieszkańcom, coś dla mieszkańców. Jest to parcela w centrum Parchowa, ma naprawdę wiele możliwości tutaj, można by wiele rzeczy tutaj zrobić. Wystarczy pewien pomysł, może kogoś zainteresować, jakieś stowarzyszenie. No mówię, my ze swojej strony tu jako sołectwo robimy inne rzeczy, skupiliśmy się na innej parceli. No tutaj, że tak powiem, Urząd Gminy podjął kroki, żeby to sprzedać. Nie wiem, czy to nastąpi, nie mam takiego po prostu takiej wiedzy, aczkolwiek ja jestem po tej stronie, aby usiąść, porozmawiać, pozwolić mieszkańcom zabrać głos. Niech mieszkańcy się wypowiedzą, czy chcą tego, czy nie chcą, czy chcą, czy nie chcą, po prostu, bo jest to centralna część miejscowości. Gmina posiada inne parcele, które są również atrakcyjne. Mogłoby to Dino powstać kawałek za Parchowem, za stacją benzynową. Można by z właścicielem, ewentualnie z inwestorem spróbować porozmawiać o chodniku, który jest zgłaszany przez mieszkańców wzdłuż drogi wojewódzkiej. No jest wiele pomysłów, a ten teren można by wykorzystać naprawdę w wszelaki sposób, tak? Może to być parking, a może ktoś z mieszkańców jest po prostu zainteresowany zakupem i zainwestowaniem tutaj, nie wiem, zrobienia czegokolwiek dla mieszkańców, może jakaś restauracja, może coś, nie wiemy tego. Pojawił się też taki głos, że jeden z mieszkańców jest zainteresowany też zakupem tej działki, aby nie przeszło to ta ziemia w nieparchowskie ręce.